Wrażenia po meczu, no bo jednak kibiców brakowało jako 12 zawodnika.
Nie, no i tak było słychać, że doping dzisiaj, także nie ma co tutaj dużo gadać. Najważniejsze, że wygraliśmy dzisiaj mecz. To był bardzo trudny mecz, ale cieszymy się z tego, że mogliśmy zdobyć dzisiaj Superpuchar.
Wisła postawiła trudne warunki?
Tak, no Wisła jest dobrym zespołem i jak to finał. Pokazali rok temu z Pogonią tutaj swoją klasę, także musieliśmy na nich uważać. Też mieli swoje sytuacje, ale zagraliśmy bardzo dobrze na 0 z tyłu.
Jak wygląda szatnia po tym zwycięstwie?
Posprzątana już, także najważniejsze, no, żeby kulturę zachować. Gdzieś tam trochę pośpiewaliśmy, ale wiemy, że przed nami napięty terminarz, mamy dużo meczów. Najpierw musimy się powalczyć o 3 punkty w lidze, to jest cel numer 1, a później przygotować do następnych meczów.
No teraz 46. mecz dzisiaj, z tego co liczyłem w tym sezonie. Czuć już w nogach, czy bardziej w głowie?
No ja akurat tyle nie zagrałem, także u mnie może tyle nie czuć. Ja się wracam po kontuzji, gdzieś tam jeszcze czuję swoje kolana, ale dużo nad tym pracuję, żeby być zdrowym, do dyspozycji trenera. Także mam nadzieję, że wszyscy będą zdrowi i walczyć, rywalizacja, żeby była w zespole i walczymy dalej.
Wracacie dzisiaj do